Witam was bardzo serdecznie z tej strony Gun Minecraft i to jest mój mm, po prawie rocznej przerwie pierwszy odcinek z Mysygy w Minecrafcie. Na serwerze Mysygy teraz będzie Spliga, będę grał mm, i kilka suchych faktów. Hmm, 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 hmm. Tak. Pobrałem sobie dzisiaj The Walking Dead i mam zamiar nagrać tym wszystkie pięć epizodów, które teraz wyszły z tego. Mm, o, wybaczcie, że nie mam screena. <laughs> No tak, tak wyszło. Mm, no. Jeszcze z Carbona, Need for Speeda mógłbym ponagrywać. Troszkę z Cube Worlda, chociaż mnie to już gra nie kręci. Wcześniej z nią grałem, ale teraz już jakoś mi przeszła. Na pewno będziemy grać z jakimiś, z moimi znajomymi, kolegami. No i to by było na chwilę na tyle. O, zagramy w Beat Team Runner. O, już mapa jest. Mm. To tak, pykniemy jedną rundkę i będę kończył odcinek. Taki mały odcinek informacyjny i mam nadzieję, że będę wreszcie nagrywał. Lecz to będą takie odcinki, no... <clears throat> Przepraszam. To będą takie odcinki, że... Jezus, jakie odcinki? Będę miał słabą jakość odcinków, ponieważ muszę się nauczyć posługiwać takimi jak Camtasia Studio, czy jakieś jeszcze inne programy, ale dobra, koniec. Koniec pitolenia, gramy. O, <laughs> już sobie przed chwilą właśnie a, grałem w to. Dlaczego mnie tak laguje? Ojeju. Muszę mieć skupienie teraz, bo ja tak nie mogę grać bez skupienia. Więc teraz się na chwilę zamknę. Jeszcze będą z Blitza, na pewno zagram sobie pod Expiłem, których mam już trzeci level. Mam trzeci level, zbieram sobie teraz kasę na już czwarty level, to sześć tysięcy monet. Jeśli nie znacie serwera, to wam podam go w opisie. Chociaż nie duża... Ojeju. Łosza. Sorry za ścinki, ale no normalnie nie wiem, co się dzieje z komputerem. Zbieram na nowy właśnie teraz z ósemką, a nie, nie z siódemką, siódemką zbieram na nowy komputer. I myślę, że już w grudniu będę go miał. O, będzie seria z Fify. To na pewno wam muszę obiecać. Z Fify trzynastki, bo jeszcze czternastki jakoś nie, nie, jeszcze nie byłem jej kupić czy coś. No i koniec pitolenia. Trzeba to wygrać. Siedmiu graczy i, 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 i ciśniemy, no. Dobra.
Szmata. Chodź tu. O! O, <laughs> nie. No. No, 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 no. I odcinek jest w sobotę, a wrzucę go w niedzielę. I to będzie taki szok. Lecz, jak już wcześniej mówiłem w sobie swoich takich pierwszych odcinkach, tych beznadziejnych, których jeszcze normalnie nic nie umiałem nagrywać, w ogóle nie wiedziałem, jak to się robi, to teraz już tak trochę mam takie doświadczenie, to te odcinki, które teraz nagrywam, to one są dla mnie. One nie są dla was. Jak będzie się wasza już większa grupka, taka stu osoba, to wtedy się będę mógł, no, jakoś tak lepiej wziąć za te nagrywanie i w ogóle. Dobra, trzeba się wziąć za tą osobę teraz, teraz tutaj. Sobie zakampiła i myślę, że jesteś spoko, co nie? No chodź tutaj! Chodź tutaj! Pierwszy odcinek i pierwsza wygrana. Czyżby? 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 No! Ojeju, jej. Fuck, fuck, fuck. Jest! Pierwsza wygrana. Pierwszy odcinek i pierwsza wygrana. No to by było na tyle w tym odcinku. Deal macie przed, przed sobą dirtowy ekran. No to to na tyle w tym odcinku. Odcinki będą na pewno częściej, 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 częściej. O, jeszcze jedną arenkę. A, nie, nie zdążyłem. No i właśnie nie mam V I P a. Zbieram, no nie zbieram na niego, tylko nie chcę mi się kupywać, bo to... A, nie. No to by byłoby na tyle. Jeszcze przejdę parkura. Jak go nie przejdę, będę lamusem za pierwszym razem. No i sorry, że tak cicho mam w tle, ale chciałem jakąś muzyczkę. O Jezus Maria, jaki lamus ze mnie. Przyznaję, jestem lamusem. Lamus. I jest już nek, późna godzina, bo ja nie wiem. I dzisiaj w sobotę leci Kevin sam w Nowym Jorku. Właśnie tak, chyba coś im się pomieszało w głowach, bo za wcześnie go <laughs> trochę włączyli, ale jak poleci jeszcze raz w grudniu, to się normalnie zesram. Ale to już po prostu jest tradycja, że Kevin w święta. Jakby nie poleciał, to by był koniec świata. Dobra. Na tyle w tym odcinku. Żegnam się i Steve. <laughs> Ho, ho, Steve. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć! Ohoho! Nara!